Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd rynków. Ostatnio się trochę podziało. W piątek wieczorem mieliśmy flash crash na kryptowalutach. Powiem szczerze, że nie widziałem takiego flash crashu na tylu giełdach, na tylu kryptowalutach jednocześnie. Ja jestem już na tym rynku 14 lat. Także w przeszłości nie było takich sytuacji, że widziałem różne flash crashe na różnych giełdach, różne giełdy padały, różnie się działo. Ale to, co się wydarzyło w piątek, no to było pierwszy raz w historii kryptowalut. Tak duży flash crash, tak duże likwidacje i wszystko działo się równocześnie na wielu kryptowalutach. Co się podziało? Może zobaczmy sobie z bliska. No może wykres godzinowy. W czwartek Chiny zaostrzyły politykę odnośnie surowców ziem rzadkich. Chcą bardziej decydować, kto może korzystać, chcą wydawać licencje. No ogólnie Chiny zadecydowały, że już nie będzie tak kolorowo jak do tej pory i że jak oni zadecydują, że ktoś nie może importować z Chin surowców metali ziem rzadkich, to nie może. I że w ogóle do celów militarnych to oni nie przyłożą ręki i nie będzie mógł sobie nikt importować z Chin tych surowców. W piątek mieliśmy spore spadki na giełdach, na krypto w sumie też. Chyba próba wyjścia górą. I co się stało po zamknięciu giełd w Stanach Zjednoczonych? Trump na swoim social mediowym portalu napisał, że wrzuci Chinom 100% ceł. Tak ekstra. Czyli powtórka z rozrywki z początku roku. No i się zaczęło. <clears throat> Zaczęła się fontanna wyprzedaży na krypto. Może przejdźmy na wykres 15-minutowy. Tu mieliśmy jeszcze w trakcie dnia. Ja tutaj uważałem, że mamy trzecią falę korekcyjną spadkową A, B, C. No i że teraz powinniśmy iść w górę na nowe ATH i ogólnie powinno to wyglądać wszystko dobrze. I nawet była próba wyjścia górą z tego boksa. No ale cały dzień ogólnie odkąd się otwarły giełdy w Stanach spadkowe. No i dochodzi godzina 22:45.
Tu jeszcze jakieś lekkie zejście w dół i nagle mamy info, że Trump wprowadza te cła 100% na Chiny. No i zaczął się zjazd po prostu. Zaczęły długie pozycje być likwidowane i to było kaskadowo. No praktycznie część giełd zaczęło mulić, ale ja tam akurat grałem na Deribit i pozytywnie jestem zaskoczony, bo wszystko działało płynnie. Wyłączyli najmniej płynne rynki, które już po prostu tak się tam spread rozjechał i że no tam już rynek góra-dół został całkowicie wyczyszczony, ale na Bitcoinie i na Ethereum przez cały czas te rynki działały, no ale było istne szaleństwo. Niektóre giełdy tam przymulały, coś nie chciały przyjmować zleceń, no ale w porównaniu z tym, co było kiedyś, jak Binance padł kiedyś i to on wywołał koniec jednej hossy, jak tam inne giełdy padały, to teraz naprawdę przy o wiele większej ilości zleceń niż kiedyś wszystko, znaczy no tak działało super, może nie jakoś tak bardzo super, ale dało się przynajmniej na Deribit, dało się zakładać pozycję, wchodzić, wychodzić, no nie, wszystko jakby funkcjonowało, ale abstrahując od tego, no to mieliśmy gigantyczny zjazd. No i tu Bitcoin nam spadł w przeciągu 45 minut o 12%. Ale inne kryptowaluty, tak jak Ethereum na przykład 14%, ale BNB spadło o 30%, Cake spadło o 50%, KuCoin, a to akurat nie jest dobry przypadek, Tron 8% tylko, to akurat niewiele, Chainlink 58%. No, niektóre waluty pospadały o 90% nawet. Te, które już były, na przykład Internet Komputer spadł o procent 50, jakieś mina spadła też jakąś gigantyczną wartość, 76%. Niektóre to utworzyły nawet nowe dna. I potem mamy odreagowanie. <clears throat> Giełdy w Stanach pozamykane. No, trochę panika na giełdach. Niektórzy ludzie próbowali sprzedać w popłochu. No, zasadniczo w tak krótkim czasie to za bardzo nie da się nic porobić, jeżeli nie masz krypto na giełdzie, żeby kupić na spot. To wtedy było najbardziej sensowne rozwiązanie. Ja akurat nie trzymam żadnych większych ilości na giełdach, więc nic sobie nie kupowałem, ale no ci, którzy tam mieli jakieś zlecenia poustawiane niżej, czy mieli większą gotówkę i byli akurat przy komputerze, to dało się pokupić różne kryptowaluty, różne wynalazki.
dużo taniej. No można też było na dźwigni, ale granie na dźwigni przy takich ruchach, szybkich wahaniach, no to jest proszenie się o wyczyszczenie konta, więc ogólnie bym odradzał. No ale to się, powiedzmy, te flash crashe tak rzadko zdarzają, że raczej nie ma co się na nie nastawiać. No ale był. I co dalej? Minął weekend, przyszedł poniedziałek. Trump w swoim stylu powiedział, że coś tam pewno ten Xi coś tam miał zły dzień i z tym embargo na te metale źle rzadkich to coś pewno nie tak i się dogadamy. No ogólnie Chińczycy już tacy skorzy nie są, bo chyba nie chcieli się za bardzo spotkać i nie chcieli podjąć rozmów z Amerykanami, którzy ponoć chcieli z nimi rozmawiać, no ale no ja się nie dziwię, bo z Trumpem chyba ciężko w ogóle rozmawiać. Więc tak, flash crash, odbicie, potem lekkie obsunięcie, niedziela, konsolidacja, wyjście górą. No i teraz w poniedziałek utworzenie kolejnego boksa i tutaj doszliśmy do takiego sufitu wsparcia, tu gdzie się wszystko zaczęło, czyli przebicie wsparcia spowodowało lawinową likwidację pozycji, no i doszliśmy do tego miejsca teraz. Jak się otworzyły giełdy w Stanach dzisiaj o 15:30, to trochę nam tutaj rynek krypto zaczął szaleć, no ale zasadniczo stoimy gdzieś pod tym sufitem. No ja przez cały czas jestem pozytywnie nastawiony do rynku krypto i uważam, że dalej jest potencjał na wzrosty, na nowe ETH i tak dalej. No tutaj jakiś mały wypadek przy pracy. Czy będzie, spodziewałem się, że jednak będzie większa panika i w poniedziałek te giełdy, może przejdźmy na giełdy, że giełdy będą jakieś otwierane w większych minusach, ale już jakby rynek nie wszedł w tą narrację, która była w lutym i później na wiosnę po tym, jak Trump zaczął straszyć cłami. I zobaczmy sobie na S&P. I S&P luka hossy. Ja myślałem, że może jakaś luka bessy, no bo skoro Trump zarzucił z tymi cłami po zamknięciu giełd, pomimo że już tam ten zjazd był duży, no to jednak patrząc na to, co było w lutym, no to tu się mogło podziać więcej, ale optymizm na rynku jest i że się dogadają i wszystko będzie ok.
No jedni piszą, że to już Chiny po prostu zaczęły trzymać za jaja Stany i cały świat, no bo kontrolują w sumie surowce ziem rzadkich, a no są niezbędne do produkcji praktycznie całej elektroniki. No więc bez tego ciężko cokolwiek wyprodukować, no i szczególnie chipy do sztucznej inteligencji. No i teraz mamy trochę taki impas, bo tutaj w sumie Zachód kontroluje najnowszą technologię chipów, a Chiny kontrolują surowce do produkcji tych chipów. Jedni bez drugich za bardzo nie mogą. Jest to ze sobą, jakby te rynki są już tak związane, że ciężko to rozłączyć. No jeżeli dojdzie do tego, że na ostro, czyli nie, dobra, my wam nie damy surowców, my wam nie damy technologii, no myślę, że jesteśmy już na takim etapie, że Chiny będą cisnąć na technologię i rzucą całe pokłady sił, jakie mają, żeby jak najszybciej dogonić technologicznie Zachód, jeżeli chodzi o chipy. A patrząc, jak szybko Chiny dogoniły Zachód pod względem na przykład motoryzacji, no to spodziewam się, że to kwestia kilku lat, a może nawet krócej. To samo Zachód, no jeżeli się nie dogadają, no to będzie trzeba otwierać kopalnie pozamykane, szukać gdzieś tych surowców, grzebać w ziemi i jak najszybciej sobie te łańcuchy dostaw ponaprawiać. Więc to spowolni nam tylko rozwój, ale jakby jesteśmy na tym, rozwój według mnie tak przyspieszył, że no raczej nie da się go tak łatwo zatrzymać i raczej będzie przyspieszał. Patrząc, co się dzieje ze sztuczną inteligencją, jak się rozwija, jak to wszystko funkcjonuje, tak jak kiedyś wydawało mi się, ogólnie przewidywałem, że coś będzie jeszcze szybciej działo, a działo się o wiele wolniej, no to teraz jesteśmy na takim etapie, przynajmniej z mojej perspektywy, że wszystko jakby rozwój się dzieje dużo szybciej niż przewiduję, że się będzie dział. I tak jak kiedyś ogarniałem technologię nową, co się działo, no to teraz już nie jestem w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Za dużo dzieje się rzeczy, zbyt dużo różnych wynalazków, innowacji, które ciężko ogarnąć wszystko naraz, bo po prostu tempo rozwoju tak przyspieszyło i przyspiesza według mnie coraz bardziej, więc no to będzie ciągnęło rynki w górę i to mocno. Obstawiam, że krypto też, no tutaj Trump jest pro krypto, więc obstawiam, że raczej też nie zostawi krypto tak i i nie będzie chciał na tym dalej zarabiać, no bo te tweety, które puszcza Trump i ten inside trade, który gdzieś tam ktoś robi z jego znajomych czy z rodziny i zarabianie na tych grubych milionów, no to już jest tak grubymi nićmi szyte. No ale wydaje mu się, że tak można i wszystko spoko. No teraz też już widać, że no, rynki coraz mniej będą nerwowo reagowały na to wszystko, co będzie mówił. Ale taka właśnie jeszcze jedna uwaga a propos tego, co się stało i tego flash crashu, że rynki są już tak ze sobą połączone. Kiedyś, kilka lat temu, jak powiedzmy z 10, jak był jakiś arbitraż na giełdach kryptowalutowych, to nawet można było fiaty sobie wpłacić na daną giełdę, żeby zrobić arbitraż. Teraz ten arbitraż trwa sekundy albo ułamki sekund. Nawet człowiek nie zdąży pomyśleć, a już jest zrobiony arbitraż. Kiedyś to nawet można było, ten arbitraż czasami trwał kilka dni, żeby wyrównała się cena na jakichś giełdach. No teraz wszystko przyspieszyło, tak jak jeszcze kiedyś większość to ludzie handlowali, no to teraz to nie wiem, czy 90%, czy nie więcej, to algorytmy i boty handlują. Więc człowiek to tam jest na dostawkę tylko. I to wszystko dzieje się w ułamkach sekund. Giełdy pospinane ze sobą, te algorytmy czytają jakby co się dzieje na jednej, drugiej, no. <clears throat> Więc ciężko tutaj, żeby człowiek przy takim flash crashu mógł coś zrobić szybko. No nie, no to jakby zdarzają się takie rzeczy i po prostu trzeba to zaakceptować. I co ciekawe, jak powiedziałem na początku, to była taki pierwszy duży flash crash na wszystkich rynkach praktycznie związanych z krypto i na większości walut, przynajmniej te, które ja sobie obserwuję tutaj. A myślę, że to powiązanie, sprzężenie będzie jeszcze większe. A jeszcze wracając do tych inside trade'ów otoczenia Trumpa, no to teraz jeszcze powstały giełdy takie jak Hyperliquid albo Aster, które są zdecentralizowanymi giełdami, ale jednocześnie podłączone też z płynnością do tych centralnych. I to mamy też takie znowu obejście, że no w sumie trochę poza regulacjami, no bo to ta giełda zdecentralizowana, że niby tam się handluje na blockchainie, a nie ma arkusza zleceń tak jak na normalnej giełdzie, tylko tu algorytmy ten arkusz zleceń tworzą, no to już jest tak kombinowane, że no, że myślę, że to jeszcze będą niezłe wałki kręcone, wykorzystując właśnie tego typu giełdy i tu będą niezłe różne przekręty i kurs będzie latał góra-dół mocno, więc trzeba mieć to na uwadze.
Co się dzieje na przykład ze złotem? Złoto sobie <laughs> spokojnie idzie w górę. Nowe ATH, już 4100 dolców prawie za uncję złota, co w złotówkach daje nam 15 tysięcy złotych. A srebro, nowe ATH srebro 191 zł za uncję. I tu mamy taki stosunek złota do srebra. Jak popatrzymy sobie, kiedy ten stosunek będzie, no zejdzie tak w okolicy powiedzmy 60, no coś koło tego, albo nawet 30 w 2011, gdzie był szczyt na złocie, no to wtedy możemy też mieć kolejny szczyt. Znaczy to 30 tak powiedzmy umownie, bo może być ten szczyt przy 40, 50 czy 60, ale zaczął się taki alt season na kruszcach. Nie ma na kryptowalutach, ale na kruszcach jest, czyli srebro szybciej rośnie od złota. Jak jest na kruszcach, to i na krypto też będzie. No był przez chwilę szybki alt season, <laughs> jak już jeden z wielu w tej hossie, ale myślę, że jeszcze spokojnie będzie kolejny, gdzie altcoiny będą rosły szybciej od bitcoina. A tak naprawdę to jest kwestia wyboru altcoina. Bo jeżeli macie jakiegoś shitcoina w portfelu, no to on może tak szybko nie rosnąć. Ale jeżeli macie takiego BNB, no to BNB na przykład dzisiaj zrobił nowe ATH, pomimo tego, że flash crash był w piątek. Czyli sprawdźmy sobie spadek o 36% i wzrost o prawie 60%. Da się, da się, więc to jest kwestia altcoina. No jest ich tyle i tyle wynalazków różnych powstaje, że ciężko to ogarnąć, więc żeby wszystko rosło w górę, no raczej nie ma tyle kapitału. No znaczy już tysiące, jak nie miliony kryptowalut powstały, więc raczej nie ma się tego spodziewać. Ale myślę, że te, które są w modzie, które coś wnoszą. Widzę, że tokeny giełd sobie dobrze radzą. Choć taki Kronos to no, praktycznie zostały te wzrosty zjechane całkowicie. Ale OKX zobaczmy jeszcze. No OKX się nawet trzyma, też ten flash crash był, ale w miarę działa. Więc myślę, że tu spokojnie, spokojnie coś się będzie działo. Zobaczmy jeszcze, co się dzieje na Bitcoinie. No chyba na razie nie będziemy wchodzili, nie przebijali sufitu. Gdzieś jakaś tu była próba, ale no na razie to tak wygląda, że chyba trochę pomielimy jeszcze, zanim będzie próba wyjścia górą. Ale to nie przeszkadza innym krypto, żeby sobie gdzieś tam żyły własnym życiem. Zobaczmy jeszcze giełdy.
No, a giełdy za wiele się nie dzieje, jakieś święto Kolumba, nie wiem, czy takie w Stanach chodzą do pracy, czy nie. Ogólnie ten shutdown rządu trochę <laughs> namieszał, no, ale nic się za wielkiego nie dzieje. Rynek pozytywny, Nvidia dzisiaj prawie 3% wzrostu. Spółki technologiczne na odbiciu. Jest pozytywnie. Korekta może być w każdej chwili to większa, bo tak naprawdę tutaj, jak popatrzymy sobie, no złoto to już w ogóle wykładniczo idzie mocno w górę, więc tu jak będzie korekta, to raczej będzie sroga i mocna, ale może jej też szybko nie być, bo niektórzy mogą patrzeć na wskaźniki, że już przegrzane, rynek wykupiony, ale ten rynek może być dłużej wykupiony niż ty masz pieniędzy w portfelu. I podobnie giełdy w Stanach, to akurat doszliśmy do górnej bandy kanału wzrostowego i korekta, no ale ta korekta nie jest jakaś całkiem spora. Nawet moglibyśmy dojść do tego ATH, który mieliśmy w lutym tego roku, więc ja jestem pozytywnie nastawiony do rynków i dalej gdzieś wydaje mi się, że rozwój przyspiesza, co będzie powodowało, że no będzie, no i jest dużo pieniędzy na innowacje, na sztuczną inteligencję. No to po prostu jest kasa pchana i wydaje mi się, że tu rozwój jest gigantyczny. To nie jest jak 2000 rok i bańka dotcomowa, że tam spółki, które miały tylko w nazwie dotcom, rosły w górę, a reszta też, ale te po prostu rosły z samej nazwy, tylko to po prostu produkt jest i dużo pieniędzy jest na rynku i ten produkt jest wykorzystywany. Może nie wszyscy go wykorzystują i nie wszyscy wiedzą jak, ale uważam, że to jest ten okres, gdzie można za darmo wykorzystywać sztuczną inteligencję i po prostu kto wykorzysta, to jest takie 5 minut i to jest, tak jak pamiętam, jak gdzieś internet się już zaczął rozwijać w ten sposób, że można było wyszukiwać jakieś problemy i się wpisywało w Google i tam można było znaleźć jakieś rozwiązania. No to teraz to mamy przeskok taki, że już nie musimy gdzie wyszukiwać. Możemy sobie pogadać z kimś, taką sztuczną inteligencją i ona nam będzie wyszukiwała różne rozwiązania. Niektórzy narzekają, że jakieś błędy, fejki, że ściemnianie. No nic nie jest doskonałego, ale jak się odpowiednio wykorzystuje to narzędzie, to naprawdę można to dużo porobić. Polecam.
Jeżeli tylko macie taką potrzebę, to warto spróbować. Dobra, myślę, że to tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.